Czołem widzowie, kolejny film ze Słubic przy granicy z Niemcami. Jak ktoś ciekawy, to wrzuciłem mega dobry, dziki kebab, również Poco Royal Kebab, King Nazar już słabszy, a dzisiaj mam Holy Kebab, który jest najgorszym kebsem, jaki jadłem w tym mieście. To już powiem wam na samym starcie. Holy Kebab, święty kebab, no niezła nazwa. Wybrałem się do niego, bo miałem przy okazji, to nie z poleceń, w tym mieście polecaliście mi szczególnie dzikiego, zatem tu nikt nie bierze odpowiedzialności za to, że jest to paździerz. <clears throat> Pita za 15 zł, zatem na plus, tylko że tanio. W ogóle wchodzę, mówię, poproszę z kurczakiem, a facet, że nie można, bo za dużo go będzie i powiedział, że jedyna możliwość to wziąć mieszane. A ja te mielonki omijam, jak zauważyliście po filmikach, bo w tych słabszych lokalach biorę samego kurczaka. No i spróbowałem, powiedział, że to baranina, ta baranina, jak ja baran, parszywa kula mocy o jasnej barwie, która była jakaś taka mega słona. Nie tak bardzo jak w zeszłym roku w lokalu, co nagrywałem rok temu w Poznaniu właśnie, który był najgorszy w ciągu roku, ale też przychodziło taką solą trochę, znaczy nie solą, trochę, dość mocno. Kurczak już lepiej, ale też jakiś deczko wysuszony, sosy mieszane i czuć było taki mocno majonezowy smak. Jak jadłem, to sos wydawał się taki puszysty, a i pita spod opiekacza wyszła jakaś taka napompowana, ale akurat to nie przeszkadzało, a trochę wyróżniało całość. Całość bardzo gorąca, z warzyw zrobiły się kluchy, no i co można powiedzieć, z tych wszystkich to najsłabszy kebab, ale jakiejś tam tragedii mega nie było. Od zwyklak taki, żeby zapchać kichę za nieduże pieniądze, zatem dziś zostawiam ocenę 3,5. Ze Słubic będzie jeszcze bar orientalny, ale to wrzucę jutro i wybieram się na tripa do Suwałk. Są jakieś polecenia z Suwałk? Piszcie komentarze, postaram się odwiedzić. Tam posiedzę 3 dni, środa, czwartek, piątek i w sobotę wracam, to nawet 4, bo przed wyjazdem jeszcze sobie coś nagramy, także potężna seria z tego miasta się szykuje, jak są polecenia, to śmiało. Pozdro.